Pociąg PK Wistak ze stacji Katowice do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie 18:27, przyjedzie z opóźnieniem około 340 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Intercity Bałtyk ze stacji Gdynia Główna do stacji Poznań Główny, planowy przyjazd o godzinie 19:37, przyjedzie z opóźnieniem około 170 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Gdynia Główna do stacji Warszawa Centralna, planowy przyjazd o godzinie 20:48, przyjedzie z opóźnieniem około 100 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Intercity Delfin ze stacji Łeba do stacji Warszawa Zachodnia, planowy przyjazd o godzinie 17:09, przyjedzie z opóźnieniem około 291 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony pociąg Intercity Delfin ze stacji Łeba do stacji Warszawa Zachodnia przez stację Malbork, Iława Główna, Ciechanów, Legionowo, Warszawa Wschodnia, Warszawa Centralna. Planowy przyjazd o godzinie 17:09 wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony 11, 12 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony 13, 14, 15, 16, 19, 20 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony 21, 22 znajdują się na końcu składu pociągu. Krzesełki konduktorskie przejmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie 19. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Regio ze stacji Gdynia Chylonka do stacji Smętowo, planowy przyjazd o godzinie 21:30, przyjedzie z opóźnieniem około 89 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy O zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg LK Karpaty ze stacji Gdynia Główna do stacji Zakopane, planowy przyjazd o godzinie 26, przyjedzie z opóźnieniem około 150 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Regio ze stacji Chojnice, planowy przyjazd o godzinie 22:12, przybędzie opóźniony około 19 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg TLK Małopolska ze stacji Zakopane Krynica Zdrój do stacji Gdynia Główna przez stację Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Oliwa.
A wczoraj Startowy na Górach do Zakopanego płaciłem
Sopot wjedzie na tor piąty, przy peronie czwartym.
17, to dopiero teraz
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc.
No, się cały czas tak,
Wagony 17, 16 znajdują się na początku składu pociągu.
wieczorem.
Wagony 15, 14, 13, 12,
Ja tak rozumiem, że ten do Łódź to godzinę opóźnienia. Było 80, teraz jest 6 opóźnienia chyba.
8 znajdują się w środku składu pociągu.
Znaczy jeżeli 60 już to
Wagony 7, 6 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przejmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie 14. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Regio do stacji Chojnice przez stację Swaroże, Starogard Gdański, Tczew podjedzie z toru 7 przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Intercity Kociewie ze stacji Gdynia Główna do stacji Łódź Fabryczna, planowy przyjazd o godzinie 17:33, przyjedzie z opóźnieniem około 290 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony pociąg Regio ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Gdynia Chronia przez stację Pszczółki, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Oliwa, Sopot, Gdynia Główna. Planowy przyjazd o godzinie 20:54, wyjątkowo wjedzie na tor pierwszy, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu i zmianę toru przepraszamy. Pociąg TK Gdynia ze stacji Łeba do stacji Bohumín, planowy przyjazd o godzinie 21:10, przyjedzie z opóźnieniem około 100 minut.
Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Regio, Motława, ze stacji Osiedle Główny do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie 22:22, przyjedzie z opóźnieniem około 16 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Regio ze stacji Gdynia Chylonia do stacji Malbork, planowy przyjazd o godzinie 21:53, przyjedzie z opóźnieniem około 69 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony. Pociąg Intercity Kociewie ze stacji Gdynia Główna do stacji Łódź Fabryczna przez stację Laskowice Pomorskie, Bydgoszcz Główna, Toruń Główny, Włocławek, Łódź Felixa, Łódź Widzew. Planowy przyjazd o godzinie 17:30, przyjedzie na tor szósty przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony 8, 7 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony 6, 5, 4, 3 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony 2, 1 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesiadki konduktorskie przejmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie 2. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony. Pociąg Regio ze stacji Gdynia Chylonia do stacji Elbląg przez stację Szymankowo, Malbork Tarnowo, Malbork, Królewo Malborskie, Stare Pole, Bronowo Elbląskie. Planowy przyjazd o godzinie 22:40 wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.